No tak jak widać, kierujący samochodem ciężarowym przewożącym ładunek piwa na łuku drogi nie dostosował prędkości do warunków ruchu i zbyt szybko wjechał w ten zakręt. I wskutek siły ośrodkowej ładunek przechylił pojazd i wypadł na jezdnię. Na szczęście kierujący na tyle jeszcze opanował pojazd, że nie doszło do wywrócenia pojazdu, jedynie do wypadnięcia ładunku, który przewoził. No, sprawdzaliśmy, prawdopodobnie nie był dobrze zabezpieczony, kierowca został ukarany mandatem. Na szczęście nie doszło do żadnego wypadku poważniejszego i skończyło się jedynie na uszkodzonym ładunku, na części uszkodzonego ładunku. Kierowca jest w dobrym stanie, nic mu nie jest, ma 38 lat. No, kieruje już 15 lat samochodami, także podejrzewam, że źle obliczył po prostu łuk drogi. No, ja jestem już któryś raz z kolei. No, samochodami przewozi się różne ładunki, spożywcze rzeczy, przemysłowe. Także no, nic tam nadzwyczajnego, że akurat to było to piwo.